Czary z gitary. Hello, hello, witajcie moi drodzy kochani gitarzyści. Dzisiaj chcę Was nauczyć mrocznego tematu z Harry'ego Pottera, konkretnie Hedwig's Theme from Harry Potter. Całkowicie moje opracowanie. Możecie tego też posłuchać na moim YouTubie w całości, ale dzisiaj chciałem pokazać, jak zagrać początek. Podzielimy to na dwie części. Posłuchajcie, co na dzisiaj. Czyli połowa tego słynnego motywu. Otóż zobaczcie, jak to zagrać. Jesteśmy w tonacji e-moll, więc jest dosyć prosto. Może niektórzy wnikliwi już zauważyli, w basie na początku uderzamy tylko strunę E, zaczynamy od pustej struny H i uderzamy dwudźwięk E E. Potem G, Fis, E, znowu dwudźwięk, czyli trzeci próg struny E, drugi i puste struny. Pierwszy motyw do ćwiczenia. Zwróćcie uwagę, że w prawej ręce używam oczywiście palców na zmianę. Jeszcze raz. H, dwudźwięk, G, Fis, dwudźwięk. Lądujemy na siódmym progu. Przypominam, że tu, gdzie mam fantazyjną kropkę, to jest piąty próg. Zawsze możecie się w ten sposób odnaleźć. Pią- siódmy próg. I przesuwamy ten czwarty palec na piąty, czyli mamy siódmy próg, przesuwamy i gramy dwudźwięk znowu z pustą struną E. A potem lądujemy na Fis, czyli na drugim progu struny E. Czyli cały motyw brzmi tak, powoli. Siódmy, piąty, drugi. To jest pierwszy motyw, który możecie ćwiczyć, żeby dojść do tego. Teraz kolejna część. Znowu zaczynamy od dwudźwięku E E, czyli dwie skrajne struny. G, Fis, tak jak było wcześniej, trzeci próg, drugi. I uwaga, dwa piękne dysonanse, czyli takie dwudźwięki, które na pierwszy rzut ucha brzmią słabo. Łapiemy dis na pierwszym progu struny D oraz D czwartym palcem na strunie H na trzecim progu.
Taki dysonans tu jest, właśnie tak ma to zabrzmieć. Łapiemy palcem pierwszym i czwartym, a potem drugi, który jest już tutaj gotowy, łapiemy H, czyli na drugim progu struny A i F. Drugi fajny dysonansik. I to polecam poćwiczyć osobno. Ten dysonans i ten. To trzeba będzie zmienić. I zaraz po nim rozwiązujemy to na pustą strunę E i pustą strunę H. Więc ćwiczcie te trzy dwudźwięki. Na końcu są puste struny, więc nic lewa ręka nie trzyma. Czyli ta druga część do ćwiczenia zaczyna się od dwóch strun. Jeszcze raz. Dwie puste struny. I ja do, dogrywam, żeby dopełnić takt po tym dwudźwięku, który przed chwilą uderzyliście, dogrywam G, H, E, czyli lecę po e-molu dla znawców. Tak, i tutaj jest koniec w zasadzie pierwszej frazy, pierwszych czterech taktów, czyli będzie tak. Dysonanse. I to jest drugi kawałek do ćwiczenia. Jak połączymy to z tym pierwszym, to powinno Wam zabrzmieć tak. A w każdym razie do tego zmierzajcie. Kolejna część teraz. Zaczyna się tak samo jak początek, czyli dwudźwięk E E, Fis, G, Fis i E, czyli tak jak początek był. Tylko uwaga, zaczyna się przed taktem, zagrałem najpierw H H. Najśmieszniejszy interwał świata, H H. Tu na drugim progu pusta struna, H, dwudźwięk, pam. Znowu ląduję na siódmym progu, ale tym razem pierwszym palcem, a nie czwartym, ponieważ będę się przesuwał dalej w górę mm, gryfu, czyli... I teraz uwaga, z tego siódmego progu pierwszy palec przesuwam na próg dziesiąty, czyli na dźwięk D. Dokładam drugi palec na progu jedenastym struny H i na dwunastym. Pamiętajcie, tu też mam kropkę na dwunastym progu. Trzeci palec na dwunastym progu struny G. Powstaje mi tutaj tak naprawdę G-moll. G, B, D. Te trzy paluszki są ustawione po prostu na sąsiednich progach, na sąsiednich strunach, na strunach G, H, E. I to właśnie jest tutaj do uderzenia. Ja to rozkładam. Prawa ręka robi to w ten sposób, że ustawiam te palce i, i one po kolei idą. Najpierw pierwszy, drugi, trzeci. Robię to szybko.
Potem przesuwam cały ten akord, ale gram tylko ten dźwięk tak naprawdę, ale nie puszczam tych palców, ponieważ one mi będą potrzebne, bo przesuwam jeszcze o jeden próg. I ląduję w tym momencie na progu ósmym, dziewiątym i dziesiątym, tak? Gram w ten sam sposób. Jeżeli macie problem z zagraniem tego, zagrajcie po prostu trójdźwięk, zagrajcie tak. A ja gram tak. I na końcu jeszcze uderzam ten dźwięk, który tutaj trzymam na, na strunie H. Czyli całe przejście jest takie. Czyli od początku, od tego H H, najśmieszniejszego interwału. Jeszcze raz. I teraz przechodzimy już do ostatniego fragmentu. Jak znaleźliśmy się tutaj, ostatni dźwięk, który zagraliśmy, był tu. A pierwszy palec trzymam na ósmym progu. Teraz trzeba szybko podmienić z tego pierwszego palca, podmienić sobie na czwarty. W basie uderzamy A. Jesteśmy na ósmym progu. I gramy na sąsiednich progach. To jest C, H, B, czyli palec czwarty, trzeci, drugi. Robię to akurat tymi palcami, ponieważ teraz muszę szybko skoczyć. Mój pierwszy palec jest mi potrzebny tu na C, czyli trzeci próg struny A, a drugi na B. I to jest do osobnego wyćwiczenia, czyli, przepraszam, A w basie. Jeszcze raz. I uwaga, ostatnie dźwięki. Jak trzymam tu pierwszym i drugim, znowu robię celowo tymi palcami, bo teraz pierwszy tylko przesuwam na H, więc na drugi próg, a trzecim łapię G. Tu trzeci próg struny E, uderzam dwudźwięk, czyli i łapię E, E. E na drugim progu struny D i pusta struna E. Dwudźwięk i schodzę znowu po E-molu. H, E. Tak jakbyś E-moll złapał, nie? Razem z tymi dźwiękami wygląda to w ten sposób. Oczywiście na basach kciukiem. Jeszcze raz. Z tym wcześniejszym motywem od y, dwudźwięku H H będzie brzmiało tak.
Proponuję ćwiczyć osobno te fragmenty, tak jak zawsze Wam proponuję, bo Wam zawsze podaję w pewnych małych odcinkach, które musicie ćwiczyć. Przypominam, że ćwiczenie polega na powtarzaniu dobrze zagranych małych fragmentów. I dlatego podaję Wam to małymi fragmentami, żebyście właśnie tak ćwiczyli. Wyćwiczony fragment nie jest wtedy, kiedy raz udało Ci się to zagrać, tylko wtedy, kiedy przestało Ci nie wychodzić. Czyli kiedy już wszystko elegancko wychodzi Ci nie raz, nie dwa, ale ciągle, aż wreszcie dojdziesz do odpowiedniego tempa. A do czego masz zmierzać? A do tego, co nagrałem na początku. I wtedy to brzmi naprawdę fajnie. Życzę powodzenia, moi kochani gitarzyści. Pamiętajcie, że poprawne ćwiczenie, właściwe ćwiczenie jest kluczem do sukcesu. Jeżeli nie masz czasu ćwiczyć, jeżeli nie wiesz jak ćwiczyć, albo jeżeli nie chce Ci się ćwiczyć, wbijaj na moją playlistę. Pan od gitary mówi wprost, tam masa rzetelnej wiedzy właśnie na ten temat, a ostatnio właśnie opublikowałem film Nie mam czasu ćwiczyć. Czy rzeczywiście zerknij sobie tam, a ja polecam, żebyś znalazł ten czas, żebyś grał, bo ten temat z Harry'ego Pottera jest bardzo znany, a szczególnie teraz, kiedy niektórym chce się bawić w dynie i różne tam inne rzeczy. Na drugą część zapraszam w następnym odcinku, oczywiście gdzie? W czarach od gitary, w czarach z gitary, które prowadzi pan od gitary, który się z Wami teraz żegna. Powodzenia!